Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym z cyklu wywiadów realizowanych przez Fundację Misji Obywatelskiej w ramach rządowego programu wspierania rozwoju organizacji poradniczych na lata 2022-2033. Programu, który jest realizowany dzięki dofinansowaniu ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego. A dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Kamil Opaliński, szef Harcerskiej Grupy Ratowniczej.
Witam, dzień dobry.
Tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie pierwsza pomoc, będzie poradnictwo zdrowotne i też aktywność obywatelska związana z działalnością właśnie harcerstwa. Chcielibyśmy połączyć właśnie te trzy elementy, czyli z jednej strony pomoc niesioną drugiemu człowiekowi, z drugiej strony właśnie tą aktywność społeczną właśnie w związku z działalnością w harcerstwie. No i ten trzeci aspekt związany jakby z poradnictwem, bo te rzeczy myślę, że się ze sobą łączą, więc oddaję Panu głos.
Witam, dzień dobry. Kamil Opaliński, jeszcze raz jestem szefem harcerskiej grupy ratowniczej w Rzeszowie. Nasza grupa funkcjonuje już od blisko, blisko 10 lat. Cały czas skupiamy się głównie na możliwościach szkoleniowych, na kształceniu, tak samo i na działaniach terenowych, bo zabezpieczamy również imprezy i wydarzenia, które tutaj się odbywają na terenie zarówno i Rzeszowa, i całego Podkarpacia. W skład naszej grupy wchodzą ratownicy zarówno i ZHP, ratownicy medyczni, ratownicy po ukończonych kursach kwalifikowanej pierwszej pomocy między innymi. No i ściśle współpracujemy z różnymi instytucjami, zespołami, a także i firmami, które świadczą tego typu podobne usługi na terenie całego Podkarpacia.
Osoby, które wchodzą w skład właśnie harcerskiej grupy ratowniczej, to osoby z takim zapałem społecznikowskim.
Zdecydowanie tak. Nie wiążemy się z żadnym zawodem, mimo tego, że mamy ratowników, którzy rzeczywiście już pracują też prywatnie w zawodzie, na przykład na pogotowiu albo w szpitalach. No niemniej jednak my działamy stricte społecznie.
A co jest właśnie motywacją członków, ochotników, którzy działają właśnie w harcerskiej grupie ratowniczej do tego, żeby się właśnie zaangażować, żeby nieść pomoc drugiemu człowiekowi?
Wszystko się chyba tak naprawdę opiera na harcerstwie i od tego się zaczęło, bo wszyscy mocno działaliśmy w harcerstwie albo działamy nadal. W międzyczasie wraz z skończeniem różnych szkół pojawiła się właśnie taka opcja, żeby zdobywać jakieś tam kolejne doświadczenia, kolejne specjalizacje, kolejne specjalności. No i w ten sposób właśnie my stworzyliśmy grupę, a nasi ratownicy poszli w tym kierunku i ukończyli między innymi właśnie czy kursy KPP, czy studia na ratownictwie medycznym, a nawet pielęgniarstwie.
Rozmawiając właśnie o harcerskiej grupie ratowniczej, pierwsze skojarzenie to pierwsza pomoc.
Zdecydowanie tak.
Pierwsza pomoc, jakby mógł Pan rozwinąć ten wątek właśnie, jak ona wygląda w praktyce.
No z reguły pierwsza pomoc opiera się tutaj właśnie na udzielaniu takiej typowej pierwszej pomocy, czyli mamy styczność z osobami, które oczekują od nas, że my im jesteśmy w stanie udzielić jakiejkolwiek pomocy w sytuacji kryzysowej, tak? Zanim dojadą służby ratunkowe, zanim pojawią się osoby i wykwalifikowane służby, no to my po prostu właśnie tam jesteśmy.
I ta pomoc wygląda właśnie w jaki sposób od tego momentu, kiedy ktoś faktycznie tej pomocy potrzebuje, do momentu, kiedy już przyjeżdża karetka i trafia tutaj jakby ta osoba, pacjent do lekarza.
No to jest stricte taka sytuacja losowa, bym powiedział, prawda? No bo nigdy nie ma takiej możliwości, żebyśmy byli w danym miejscu jeszcze zanim przyjedzie zespół ratownictwa medycznego na przykład. Także pierwsza pomoc tutaj opiera się głównie na tym przypadku. Po prostu znajdujemy się w jakimś miejscu, w którym nadarza się jakaś kryzysowa sytuacja. No i musimy zadziałać do czasu właśnie, dopóki te służby się nie pojawią.
Czy takie przypadki się często zdarzają, na przykład w przypadku działalności harcerskiej grupy ratowniczej i jak wtedy właśnie tutaj działają członkowie tych zespołów?
Często, bardzo często się nawet takie sytuacje zdarzają, ponieważ no, nigdy nie wiemy tak naprawdę, w jakim momencie, gdzie będziemy i na co trafimy, prawda? Także to są właśnie takie sytuacje typowo losowe, natomiast w naszym przypadku też bardzo często zdarzają się sytuacje, kiedy podczas zabezpieczeń medycznych różnych imprez czy wydarzeń, no też nie wiemy, z jakimi sytuacjami się zmierzymy, prawda? Na sam początek można wymienić tutaj zwykłe omdlenia czy jakiekolwiek urazy związane ze skaleczeniem palca, ze stłuczeniem nosa. No ale też i mamy do czynienia z różnymi takimi, bym powiedział, bardziej wymagającymi sytuacjami. No, raz się nam zdarzyła sytuacja taka, że mieliśmy możliwość zabezpieczenia, właściwie poproszeni zostaliśmy o zabezpieczenie procesji Bożego Ciała w Rzeszowie. No i podczas tej procesji właśnie zwróciliśmy uwagę na to, że jedna pani dosyć kurczowo trzyma się znaku drogowego. Jak się zainteresowaliśmy tematem, okazało się, że pani odeszły wody i zaczęła się akcja porodowa. Zupełnie niespotykana rzecz, a jednak się zdarzyła.
Rozmawiając właśnie o takiej edukacji obywatelskiej w obszarze właśnie tej edukacji prozdrowotnej, takiej sytuacji zagrażających życie, co jakby z punktu widzenia Pana jako specjalisty w tej dziedzinie jest taką dobrą praktyką na Podkarpaciu, w Polsce, a co być może można by było zmienić, poprawić?
Słuchajcie, na pewno można byłoby poprawić przede wszystkim to, żeby ta edukacja i promocja w ogóle czy ratownictwa, czy zdrowego stylu życia po prostu się pojawiała, zaczęła funkcjonować w rzeczywistości, czy w szkołach, czy w ogóle gdzieś w jakichś aspektach społecznych. Tego nam zdecydowanie brakuje. Przez to się ludzie na przykład boją podejmować jakichkolwiek działań.
Przez to, że mogą wykonać jakieś działania źle, boją się na przykład odpowiedzialności prawnej, że właśnie przez to, że mogą coś zaszkodzić, prawda, poszkodowanej osobie, no to dzięki temu też będą musieli ponosić konsekwencje prawne, prawda? Także tutaj no, głównym takim celem jest to, żeby jednak wzbudzić wśród społeczności taką potrzebę kształcenia się w tym kierunku, czy pierwszej pomocy, czy w ogóle jakichkolwiek działań prozdrowotnych.
I tutaj Pana zdaniem w jaki sposób właśnie kształtować tę opinię publiczną i kto przede wszystkim powinien być tą główną grupą odbiorców? Czy są to młodzież, osoby już dorosłe w średnim wieku, czy seniorzy i być może też wiadomo, że te różne grupy korzystają z różnych kanałów komunikacji, więc do jakiej grupy w jaki sposób dotrzeć?
No to najpierw odpowiedzmy na pytanie jak. Bardzo dużym rezultatem tutaj w ogóle korzyści, jakie przynosi, to przede wszystkim szkolenia. Pierwsza pomoc w przypadkach praktycznej udzielania tej pomocy. My zazwyczaj skupiamy się właśnie podczas prowadzenia naszych kursów na tym, że w jednym weekendzie na sam początek skupiamy się na udzieleniu tej wiedzy takiej, bym powiedział, merytorycznej, ale teoretycznej, tak? W drugiej części kursu zawsze stawiamy już stricte na pozoracjach. Po pierwsze, hartuje to trochę ducha, po drugie, buduje takie poczucie odpowiedzialności, po trzecie, no przede wszystkim uczy działania w stresie. Tego, czego najbardziej właśnie brakuje ludziom i to, czego się tak naprawdę najbardziej boją. Jak? Możemy jeszcze tutaj używać możliwości takich jak instruktaże. Chyba takim najlepszym miejscem ku temu jest mimo wszystko szkoła. Pierwsza pomoc w szkołach ogólnie się tak ogranicza tylko do teorii, no bo stricte nie ma za bardzo jak, prawda? To jest raptem 45 minut, które szybko ulatuje i nie ma możliwości, żeby ten temat trochę rozwinąć. Można też ewentualnie organizować jakieś akcje społeczne, brać udział w akcjach krwiodawstwa na przykład, organizowanych przez różne instytucje i między innymi w ten sposób właśnie uczyć, tak? Natomiast do kogo powinno być to skierowane? Przede wszystkim chyba tak naprawdę do każdego. Bo to nie ma znaczenia, czy dana osoba ma 6 lat, czy ma 15 lat, czy ma 60. Każdy tak naprawdę jest w stanie udzielić tej pomocy i doradzić pod względem prozdrowotnym.
Jest Pan społecznikiem, widać to chociażby właśnie w działalności w harcerskiej grupie ratowniczej. Wspominał Pan, że bardzo wiele osób wcześniej też miało jakby styczność właśnie z działalnością taką społeczną w harcerstwie. Więc widać, że ta rola organizacji pozarządowych w kształtowaniu świadomości obywatelskiej, przede wszystkim w obszarze edukacji prozdrowotnej w kontekście pierwszej pomocy jest istotna. I co Jak właśnie Pan widzi tą rolę tych organizacji, jakiej pomocy potrzebują, wsparcia w tej działalności, kto tworzy te organizacje, które właśnie zajmują się tą tematyką, jaka jest ich rola w społeczeństwie?
No to jest bardzo obszerny temat, bo organizacji takich, w których właśnie zrzeszane są młodzież przede wszystkim i dzieci, jest multum, tak? Nie będę tutaj już wymieniał ich. Natomiast jeżeli chodzi stricte o działania takich organizacji, no mają bardzo ogromne znaczenie. To tak można by powiedzieć najprościej, nie? Ale jeżeli chodzi o kwestię tutaj rozbudzania jakichkolwiek wartości społecznych, no to przede wszystkim musimy się skupić na tym, co dane grupy są w stanie zaoferować. Jak pracują, czym pracują. No i ja przede wszystkim chciałbym się oprzeć tutaj skupić może na tym harcerstwie, tak? Mamy swoje instrumenty metodyczne, mamy swoje sposoby i metody, którymi pracujemy tak naprawdę z młodzieżą i harcerzami, także jest kilka takich opcji, gdzie można rzeczywiście wzbudzić jakąkolwiek potrzebę rozwoju pod tym względem. Mogło być to na przykład respektowanie i działanie pod względem stopni i sprawności, tak? Czyli tutaj poprzez realizację zadań uczymy w praktyce, jak można właśnie podejmować działania prozdrowotne, czy właśnie tej kwestii pierwszej pomocy. Uczenie w działaniu, czyli znowu podejmujemy jakiekolwiek działanie i w ramach tego kształtujemy. Kolejna rzecz, prawo i przyrzeczenie harcerskie chociażby, które tutaj się wplątuje dosyć mocno z tego względu, że informuje nas o tym, że właśnie harcerz ma być czysty w myśli i ciele, ma nie ulegać na przykład nałogom, czy po prostu być bratem, tak? Czyli współdziałać i dbać o pozostałych harcerzy, tak? Także takich możliwości jest naprawdę tutaj wiele. Wszystko zależy od tego właśnie, na czym dana organizacja się skupia, no i jak prowadzi to młodzież i dzieci. Natomiast czego organizacje potrzebują? No wydaje mi się, że chyba wsparcia samorządu, tak? Już nie mówiąc nawet tutaj o wspieraniu finansowym stricte, no ale przede wszystkim budowaniu takich możliwości pod względem działania.
Bo ta tkanka społeczna to właśnie przede wszystkim organizacje społeczne, ale jakby w tym systemie pierwszej pomocy, w systemie edukacji prozdrowotnej, poradnictwa prozdrowotnego są też inne właśnie instytucje, czy to samorządowe, czy państwowe i czy one gdzieś tam wzajemnie ze sobą współpracują, czy są jakieś dobre praktyki właśnie w tym obszarze?
Różnie z tym bywa, bo rzeczywistość wygląda tak, że jeżeli chodzi o organizacje społeczne, no to nie ukrywajmy, są mocno uzależnione właśnie od samorządów i od możliwości, z których mogą dzięki temu skorzystać. Są takie miasta bądź w ogóle miejscowości, gdzie ta współpraca układa się dużo lepiej, a są takie miasta i miejscowości, w których praktycznie tej współpracy w ogóle nie ma. I tam rzeczywiście widać, że no, te jednostki samorządowe, przepraszam, te jednostki organizacyjne mają mocny problem z funkcjonowaniem.
Od czego to zależy?
No przede wszystkim właśnie od tej współpracy, od dobrych relacji, od tego, Jak te relacje się układają, no i tak naprawdę czego oczekuje jedna grupa od drugiej, czyli po prostu współpracy.
Gdyby pojawiła się osoba, która tutaj ogląda nasz wywiad i chciała dołączyć do harcerskiej grupy ratowniczej, interesuje się właśnie niesieniem pomocy drugiemu człowiekowi i chciałaby zacząć w ogóle, albo w ogóle jakąkolwiek przygodę z taką działalnością społeczną, to co by takiej osobie Pan powiedział?
Przede wszystkim pogratulowałbym decyzji, bo najważniejszy jest właśnie ten pierwszy krok w wykonaniu jakichkolwiek działań, tak? My potem po prostu zajmiemy się resztą. Zazwyczaj to działa w ten sposób, że my sobie po prostu szkolimy takie osoby, zapraszamy takie osoby do współpracy, potem w ramach klubu, bo żeby ukończyć na przykład nasze kursy, to nie trzeba być naszym członkiem klubu ratowniczego, w związku z czym jak już mamy osobę, która jest przeszkolona, zapraszamy do dalszej współpracy, potem układamy sobie plan działania, system funkcjonowania i dalszego rozwoju w naszej grupie.
Właśnie jak wygląda te dalsze etapy? Już taka osoba się zgłasza, jak trwa długo cały proces, przez co musi przejść taka osoba, czym się, prawda, ta aktywność kończy?
Tu nie mamy jakiegoś określonego czasu, bo nam na tym nie zależy, żeby proces trwał, tylko nam zależy przede wszystkim na tym, żeby osoby, które zapraszamy do współpracy i które chcą z nami współpracować, żeby jak najlepiej robiły to, co są w stanie zrobić, prawda? Czyli właśnie po pierwsze udzielić tej pomocy, a po drugie pomagać nam w edukowaniu pozostałych osób, tak? Także tutaj nie skupiamy się bardziej na czasie, skupiamy się przede wszystkim właśnie na działaniu. Jeżeli chodzi o kwestię całego procesu, no to najczęściej wygląda to w ten sposób, że najpierw osoba, która jest zainteresowana współpracą z nami, albo posiada już jakieś ukończone inne kursy. My z reguły staramy się mimo wszystko zaproponować i zaprosić taką osobę do tego, żeby uczestniczyła w naszym kursie, ponieważ nie wszystkie opierają się właśnie na działaniach w praktyce. Teorii jest bardzo dużo, ale jak już wiele razy sytuacja pokazuje, jak przyjdzie się zmierzyć po prostu z sytuacją stresową, jakąś awaryjną, no to człowiek po prostu wtedy dostępuje jakiejkolwiek blokady i nie jest w stanie zadziałać, mimo tego, że wiedzę ma, prawda? Także po takim rozwiązaniu, po takim kursie zapraszamy właśnie do współpracy. Wtedy już przychodzi taka osoba do nas. Z reguły spotykamy się na zbiórkach, na zabezpieczeniach różnych imprez i wydarzeń. No i cały czas pracujemy sobie już po prostu pod względem praktycznym. Jeździmy, szkolimy. Oczywiście też nie wszyscy, bo nie wszyscy są w stanie przekazać odpowiednio też wiedzę. Natomiast cieszymy się zarówno z grupy ratowników, którzy prowadzą z nami szkolenia, albo którzy są w naszym klubie i też jednocześnie prowadzą szkolenia, ale zarówno cieszymy się również z takich osób, które po prostu pojawiają się z nami na zabezpieczeniach medycznych i też udzielają nam wsparcia.
Jakie są największe szanse, wyzwania, bariery i problemy związane właśnie z działalnością społeczną, zwłaszcza przede wszystkim z tą tematyką, którą Pan się zajmuje na co dzień?
To może zacznę od problemów, bo ich jest chyba tak naprawdę najwięcej. Ludzie po prostu boją się pomagać. Zacznijmy od tego, a boją się wszystkiego. Jeżeli zachodzi taka konieczność, że trzeba wyjść poza jakąś strefę własnego komfortu, no to już się pojawia ta blokada, tak? Jak je przełamywać, te blokady i te problemy? No nie ma jakiegoś takiego określonego jednego przepisu, tak? Natomiast trzeba próbować na wiele sposobów. Tu chodzi przede wszystkim o kwestię edukowania, że pierwsza pomoc to nic złego, że każdy jest sobie w stanie z tym poradzić. Edukowania tego, że i przekazywania informacji, że tak naprawdę właśnie artykuł chociażby 162 Kodeksu Karnego, który mówi o nieudzieleniu pomocy, to nie o to chodzi, żeby kogoś wystraszyć, tylko po prostu przekazać, że jakiekolwiek udzielenie pomocy to jest już traktowane jako po prostu udzielenie tej pomocy, tak? Wystarczy niejednokrotnie zadzwonić pod numer 112 i wezwać odpowiednie służby i to jest już traktowane jako udzielenie pomocy, także nie ma się naprawdę czego bać. Druga kwestia, że niektórzy boją się tak samo chociażby właśnie tego, że udzielając pomocy zarażą się jakimiś chorobami od osób, które potrzebują tej pomocy, prawda? Kolejna bójda. Wystarczy po prostu odpowiedzialnie do tego tematu podejść. Ja najczęściej zawsze na kursach proponuję, żeby ktoś po prostu, ktokolwiek, kto przechodzi nasze kursy, miał ze sobą rękawiczki. Niby niedużo, a jednak w sytuacji realnej jest możliwość taka, że będzie w stanie zadziałać. Ale myślę, że największą potrzebą to jest przede wszystkim walka o to, żeby wzbudzić wśród tych osób wiarę w siebie, no i trochę odwagi. Bo jak już się wykona ten pierwszy krok, no to już potem kolejny, kolejny idzie bez większego problemu.
Zmierzając powoli do końca, chciałbym poprosić Pana o podsumowanie naszej dzisiejszej rozmowy i być może też chciałby Pan się podzielić jakąś refleksją albo skierować kilka słów do naszych odbiorców.
Słuchajcie, refleksja tak, jak najbardziej. Dlaczego w ogóle ta pierwsza pomoc jest ważna, to już rozmawiamy na ten temat chwilę czasu. Natomiast chciałbym tutaj Państwu zwrócić uwagę na jedną rzecz, że właśnie ta wiara w pierwszą pomoc i w nas samych to jest chyba wszystko, czego tak naprawdę nam wielokrotnie brakowało. Może nie nam bezpośrednio, ale nam jako społeczeństwu. Ale cieszy mnie to, że są ludzie, którzy właśnie są w stanie docenić. Chwilę temu spotkaliśmy się z sytuacją, gdzie wpłynęła do nas na maila wiadomość. Była to wiadomość od jednej mamy, właściwie harcerki, która ukończyła nasz kurs. Napisała w tej wiadomości, że dostała po prostu najpiękniejszy prezent z okazji Dnia Matki od swojej córki. A chodziło konkretnie o to, że rodzice pojechali na zakupy i w tym czasie, kiedy oni byli na tych zakupach, ich córka uratowała życie własnej siostrze, która po prostu się zadławiła. Niby tak niewiele, a jednak właśnie to pokazuje, jak bardzo to jest istotne, żeby potrafić zapanować nad sobą, żeby potrafić udzielić tej pomocy i po prostu przede wszystkim się nie bać.
To takie w sumie moje krótkie przesłanie. No to jeżeli chodzi o kwestię podsumowania, to tak jak wspominaliśmy wcześniej, nie bójcie się Państwo podejmować jakichkolwiek kroków w kwestii wychodzenia poza swoje możliwości. Nie bójcie się Państwo udzielać pierwszej pomocy, to nie jest nic groźnego. Nie bójcie się Państwo przede wszystkim edukować w tym zakresie. A najważniejsze jest to, żeby robić wszystko tak, żeby po prostu niczego później nie żałować.
Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Ja zachęcam Państwa do niesienia pomocy drugiemu człowiekowi, do aktywności społecznej, aktywności obywatelskiej, do śledzenia informacji na temat poradnictwa, do obserwowania harcerskiej grupy ratowniczej. Jeżeli Państwo czują się na siłach, chcą, to korzystanie z ich oferty bardzo bogatej. Ja serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne inicjatywy Fundacji Misji Obywatelskiej.
Bardzo dziękuję również.